Pozwólcie, że na początku posłużę się słowami, które zostały umieszczone w tym naszym biłgorajskim katolickim głosie. Wydanie najnowsze, grudniowe. Między innymi jest o tej dzisiejszej rocznicy. Napisane jest bardzo wyraźnie: 35. rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Obecny tutaj pan Mirosław Kita napisał te słowa. Pozwól, panie Mirosławie, że pozwolę sobie je przytoczyć. W Biłgoraju, tak jak w innych miejscowościach, dnia 13 grudnia 1981 roku, tuż po godzinie 24 rozpoczęły się aresztowania. Do domów działaczy Solidarności wpadły uzbrojone bojówki składające się z umundurowanych milicjantów i cywili. Rozległy się silne walenia do drzwi. Funkcjonariusze zabierali określoną osobę do komendy Milicji Obywatelskiej, gdzie, jak twierdzili, zostanie przeprowadzona rozmowa i osoba ta wróci do domu. Tak się jednak w wielu przypadkach nie stało. Z Biłgoraja i rejonu internowanych i osadzonych w więzieniach było wiele osób. Na ulicach wielu miast pojawiły się wojska. Rozpoczęła się walka o wolną Polskę. Nie powinniśmy zapomnieć o tym wydarzeniu. Pozwoliłem sobie te słowa odczytać, a zwłaszcza zwróciłem uwagę na to ostatnie zdanie, które tak wiele mówi. Rzeczywiście bardzo ważne, bardzo istotne, bardzo potrzebne. Nie powinniśmy zapomnieć o tym wydarzeniu. I mogę odpowiedzieć, rzeczywiście nie zapominamy. Nie możemy zapomnieć. I dlatego właśnie dzisiaj, po 35 latach od tej daty, dzisiaj tutaj jesteśmy. Właśnie po to, by pamiętać, by się modlić za ojczyznę, za jej narodowych bohaterów, o jej dobre dziś i lepsze jutro. A mówi się zresztą bardzo słusznie, że historia jest nauczycielką życia, że ona daje nam najcenniejsze, chociaż niejednokrotnie bardzo wiele kosztujące nas lekcje. I choć wiemy, że one często naprawdę dużo kosztowały nasz naród, to może właśnie dlatego nie można tych lekcji w najmniejszym stopniu zlekceważyć. Proponuję więc, by dziś, choćby na chwilę, zastanowić się nad tym, jaką lekcję daje nam dzisiaj historia zamknięta datą 13 grudnia 1981 roku. Czego ta data może nas nauczyć? 13 grudnia to lekcja nadziei. Jej ponoć nie można odebrać. Mówi się słusznie, że nadzieja umiera ostatnia. Ale jakże często zauważamy dzisiaj, że pokolenie dzieci z tamtego okresu, dziś starzejący się powoli ludzie z przerażeniem patrzą, jak dzisiejsze dzieci, nieraz już wnuki świadków tamtych bolesnych wydarzeń, często nie mają nadziei, na nic już nie czekają. Jedni znów słyszą od swoich rodziców, by jeszcze poczekali, aby jeszcze dorośli, bo tatuś wróci z Anglii, wreszcie będzie lepiej. Inni uważający swych rodziców za pokolenie dziadków, które nic nie rozumie ze współczesnego świata, przeżywają swe życie w takim nieistniejącym, wirtualnym świecie. A ich rodzice wpatrzeni w niekończące się, robiące sieczkę z mózgu seriale o tej samej fabule, są przekonani, że dziecku w pokoju obok przed komputerem z dostępem do internetu, że ono jest bezpieczne, spokojne, o nic nie pyta, siedzi cicho, nie przeszkadza. A więc powoli, po ciężkim dniu można sobie pozwolić na odrobinę relaksu. 13 grudnia to lekcja solidarności.
Zduszonej, podeptanej, skneblowanej, która jednak ciągle dopomina się o należne sobie miejsce wśród ludzi. A tu tymczasem coraz więcej obelg, coraz głośniejsze kłótnie, waśnie i spory. Czasem patrząc na tę współczesną debatę, chciałoby się na chwilę znów stać się dzieckiem, by nie mając innych sposobów chwycić się tych prostych i dziecinnych metod, zapłakać, a przez łzy powiedzieć albo wykrzyczeć: przestańcie, na Boga, już dosyć. Czy ta rodzina, czy ten dom ojczysty coś dla was jeszcze znaczy? Panie i panowie politycy, kochani dziennikarze wszystkich rozgłośni, stacji telewizyjnych i gazet, powiedzcie, czy liczy się jeszcze coś oprócz pogoni za tanią sensacją? Może by jednak jakieś zasady? Bo wasze kłótnie, wasze spory i obelgi w oczach zwykłych ludzi są przecież już nie do zniesienia. Święty Jan Paweł II mówił do nas i za nas. Uczył, że solidarność to jeden i drugi. Jeden razem z drugim, a nie jeden przeciw drugiemu. Czy coś w nas z tej lekcji papieskiej pozostało? 13 grudnia to lekcja wolności. W roku 1980, 81 dojrzewała wolność narodowa. Były wcześniejsze próby dojścia do wolności, lata 1956, 68, 70, 76. Szukano sposobów, były strzały. W walce tej naród dojrzewał. Na placu walki za bramą stoczni i huty stanął ołtarz, konfesjonał i krzyż. Bez krzyża i ołtarza nie byłoby wolności i solidarności. A orężem walki stało się wezwanie: jeden drugiego brzemiona noście i zło dobrem zwyciężaj. Postulatom i rozmowom towarzyszyła modlitwa, a niezłomny z Żoliborza, błogosławiony ksiądz Jerzy, przekonywał Zgodnie z Pismem do wolności wyswobodził nas Chrystus. Mówił, że przemoc nie jest oznaką siły, lecz słabości. Że zachować godność człowieka to pozostać wewnętrznie wolnym, nawet przy zewnętrznym zniewoleniu. Dziś wiemy, że wolność się ciągle zdobywa, do niej się dorasta, że nie jest ona dana raz na zawsze. Ona, okupiona krwią przelaną, by zaistniała, jest dobrem nadrzędnym. Wiemy, a jak często o tym po prostu nie pamiętamy, zapominamy, gdzieś nam to ciągle, nieustannie niestety umyka. 13 grudnia to lekcja przebaczenia. To najtrudniejsza z lekcji miłości. Przebaczenie nie zmieni przeszłości, ale może uczynić Twoją i kogoś przyszłość lepszą. Bo wreszcie na tym polega miłość, że tam, gdzie kłótnia, to ma być i godzenie się, gdzie milczenie, to ma być i rozmowa, gdzie słuchanie, to i mówienie. Słaby nigdy nie wybacza. Przebaczenie jest atrybutem silnych. Tak powiedział kiedyś Mahatma Gandhi. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I wszystko jasne. Akurat tutaj niczego nie trzeba już dodawać. 13 grudnia to lekcja tego, jak żyć, ale i tego, jak nie żyć. Jak żyć w wierności ideałom, zasadom, prostym sprawom, tworzącym mnie jako człowieka, ale i tego, jak to wszystko można sprzedać, rozmienić się na drobne, zdezerterować. Każdy z nas musi znaleźć w swoim życiu swoje własne Westerplatte, czyli te wartości, od których nie można uciec, nie można zdezerterować, nie można ich sprzedać. Czy pamiętasz, jak święty Jan Paweł II o tym właśnie pouczał? 13 grudnia to lekcja miłości do ojczyzny. Bo dzięki Bogu wielu było Takich, którzy nie dali się zastraszyć, nie pozwolili się zniewolić. Gotowi byli na wiele, a nawet na wszystko, ale nie na to, by odstąpić od tego, co było najdroższe sercu, by nigdy nie zdradzić, zdeptać godności, wbić w krwawiącą ranę ojczyzny nowe ciosy. W 1968 roku niewątpliwie znany nam wszystkim piosenkarz estradowy, pan Jerzy Połomski, wyśpiewał taką piękną piosenkę napisaną przez Włodzimierza Korcza do słów pana Adama Kreczmara, która nosi tytuł Kodeks. Wszyscy znamy tego pana, piosenkarza, wokalistę. Każdy z nas potrafi na pewno zanucić, cała sala śpiewa z nami albo z dziewczynami. Ale ta piosenka, choć może mniej znana, tego właśnie pana Jerzego Połomskiego, zawiera bardzo cenne, bardzo piękne, bardzo mądre na dzisiaj i na zawsze słowa. A brzmią one w ten sposób. Jeśli jest góra, to trzeba na nią wejść. Jeżeli woda, przepłynąć. Jeśli cierpienie, to je milcząco znieść. Jeżeli człowiek, nie minąć. Jeśli są karty, to trzeba nimi grać. Jeżeli targ, to ubić. Jeśli są brudy, to je do skutku prać. Jeżeli ludzie, polubić. Jeśli są konie, ujeżdżać trzeba je. Jeżeli długi, zapłacić. Jeśli są skarby, to się dowiedzieć gdzie. Jeżeli przyjaźń, nie stracić. Jeżeli trąbka w szeregu trzeba być, jeśli są goście, powitać. Jeśli jest wino, do dna ze smakiem pić. Jeżeli miłość, nie pytać. I gdybym mógł dziś zupełnie wyjątkowo dodać coś od siebie, Do tej przecudnej mądrości piosenki, tekstu. Powiedziałbym, jeśli jest rocznica, upamiętnić trzeba ją, a jeśli lekcja, odrobić. I pozostaje ciągle pytanie, które wraca jak bumerang: Polacy. Czy odrobiliście już lekcję zadaną 13 grudnia?